Po zakończeniu naprawy technik serwisowy jako osoba odpowiedzialna za przebieg naprawy rozpoczyna kontrolę jakości wykonanych prac. Celem kontroli jest sprawdzenie, czy wszystkie prace zostały wykonane w sposób kompletny. Technik porównuje życzenia klienta z wykonanymi pracami. W przypadku przeglądów okresowych oraz w przypadkach zgłoszenia przez klientów uwag związanych z poruszaniem się samochodu wykonujemy jazdę próbną. Podczas jazdy oceniamy prawidłowość funkcjonowania systemów pojazdu oraz sprawdzamy, czy zgłoszone usterki zostały usunięte. W przypadkach skomplikowanych problemów z układami sterowania pojazdu mamy możliwość odbycia jazdy próbnej z diagnostą i przeprowadzenia pomiarów parametrów pracy samochodu w warunkach drogowych. Umożliwia nam to wyposażenie zgodne z wytycznymi producenta oraz ustawiczne aktualizowanie jego oprogramowania poprzez połączenie online z serwerami Volkswagen. Po wykonaniu jazdy próbnej i upewnieniu się o usunięciu niepokojących odgłosów, technik notuje swoje uwagi na zleceniu i przekazuje samochód pracownikowi myjni. Następnie technik przekazuje wszystkie informacje i dokumenty doradcy serwisu, omawiając i wyjaśniając wykonane prace.
Na podstawie informacji technika oraz wypełnionej dokumentacji doradca uzupełnia w systemie uwagi, tak aby możliwe było ich przekazanie klientowi i wydrukowanie na fakturze. Uzupełnia operacje naprawcze i drukuje rachunek proforma. Wykonuje wpisy w książce serwisowej odnośnie wykonanych operacji oraz czynności do wykonania w przyszłości. Po przeglądzie wykonanym w naszym serwisie uzyskują Państwo uprawnienia do gwarancji mobilności obowiązującej na terenie całej Unii Europejskiej. W przypadku unieruchomienia pojazdu otrzymają Państwo pomoc w postaci bezpłatnego holowania do serwisu, samochodu zastępczego lub noclegu. Równocześnie pracownik myjni myje samochód i przygotowuje go do wydania klientowi. Staramy się zawsze, aby przekazać miłą niespodziankę dla naszych klientów. Dobre przygotowanie pozwala nam na zaoszczędzenie Państwa czasu w trakcie wydania pojazdu. Dokumenty zlecenia oraz rachunek oczekują w kopercie. Bezpłatnie umyty pojazd po kontroli jakości oczekuje na parkingu. Jesteśmy gotowi na wydanie samochodu klientowi.